Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. To jest tak jakby pierwszy odcinek, bo poprzedni to była zapowiedź mojego kanału. W dzisiejszym odcinku powiem Wam o top pięć żenad mody. Ale to jest tylko moje zdanie i ja wiem, że wiele osób ściąga wszystko od Banshee, lecz ja nie wiem, no po prostu to jest moje zdanie i ja nie będę od kogoś ściągać, bo przecież to nie ma być jak komuś się podoba, tylko po prostu nasze zdanie, tak? No więc dobrze, um, zacznijmy od pięć. Będą to dzwony. No bo mnie to przeraża, jeżeli ktoś idzie w jeansach, no dobra, to jeans. Ale no, jest tu rurki, tak, przykładowo na dole są rurki, a tu masz zaraz takie coś, no to, ej, proszę. Cztery, tunele, no mnie to obrzydza, to jest dziury, jak można sobie zrobić dziury w uszach? Całe ucho mieć tutaj jakby wywiercone, no to jakby ktoś wam wziął wiertarkę, nie wiem, i wywiercił dziurę w uchu. Yy, trzy. Wearsy. To są te takie, pewnie nie wiecie co jest. Są buty na koturnach, ale takie buty, które mają koturn, ale nie do końca, tylko tak, tylko, tylko gdzieś o jakoś tak. No, proszę. Dwa. Koszulki, które dosięgają nawet nie do pępka. No proszę was, no to wygląda, nie wiem, idziesz przez ulicę w takim czymś. Dlaczego? Dlaczego? Jeden. Butki M. No, to wygląda jak kapcie. To nie są buty, to są kapcie. Nie obraźcie się, ale to było tylko moje zdanie. I jeżeli ktoś ma coś takiego albo lubi nosić, no to przecież wy możecie, ja nic do tego nie mam, żeby to nosicie, no ale po prostu to jest tylko i wyłącznie moje zdanie i wy nie musicie sobie brać, nie wiem, tego do serca czy coś, no ale po prostu nie wiem. Albo tak samo nie wiem, jak można ściągać. Wszyscy oglądam te filmiki, tak? No i patrzę, jest tu Banshee, no i najpierw to oglądałam. No i zaraz patrzę, wszystko jest ściągnięte od Banshee, słowo w słowo, no proszę. Dlaczego? Dobrze, no więc tak jak już mówiłam, nie obraźcie się za to, co powiedziałam. Ym, po prostu chciałam wam powiedzieć, co mnie przeraża, tak jakby w ciuchach, w dodatkach. Dobrze? Po co ja dodałam to? Ten do, te dobrze. No więc widzimy się w kolejnym odcinku, który pewnie nagram jeszcze dzisiaj. I pa pa.